Cześć ciekawscy! Do kin weszła niedawno druga część Czarownicy z jedyną w swoim rodzaju Angeliną Jolie. Widzieliście już? Aktorka ma za sobą interesującą przeszłość i sporo w niej budzących kontrowersje poczynań. Na pewno wielu z Was nie pamięta jej najbardziej kontrowersyjnego romansu w historii. I nie, nie mówimy o związku z Bradem Pittem, który, jak sama aktorka zapewniła, z pięknego snu stał się koszmarem. Wiecie, kogo innego mamy na myśli? Tak, niejaki Billy Bob Thornton dał jej miłość choć krótką, to wielką i intensywną. Zostańcie z nami, aby dowiedzieć się wszystkich ciekawych szczegółów na ten temat. Związek Angeliny Jolie i Billy'ego Boba Thorntona trwał zaledwie 2 miesiące, gdy 5 maja 2000 roku w Las Vegas powiedzieli sobie sakramentalne tak. Cóż, efekt połączenia młodości, miłości i namiętności. Ale nie wszystko było tak proste, jak się może wydawać. Otóż nie jest to typowa romantyczna historia dwojga ludzi, którzy zakochują się i biorą ślub. Początkowo bowiem Billy zaręczony był z inną aktorką, Laurą Dern, którą kojarzyć możecie m.in. z roli Renaty z serii Wielkie Kłamstewka i która miała być wówczas jego piątą żoną. Tak, ciekawscy, dobrze słyszycie, piątą. Co takiego ma w sobie ten mężczyzna, że jest tak atrakcyjny dla wielu kobiet? W końcu zdobył jedną z najpiękniejszych kobiet na ziemi, Angelinę, a ona kochała go do szaleństwa, więc coś w nim na pewno musi być. Ale idźmy dalej. Historia miłości Jolie i Thorntona dla Laury Dern może być jednym z najgorszych scenariuszy, jaki można sobie wyobrazić. Dlaczego? Otóż według niej o tym, że jej partner poślubił inną kobietę, dowiedziała się z gazet. Czy potraficie sobie wyobrazić, że osoba, której ufacie, którą kochacie i którą macie poślubić, nie tylko odchodzi z kimś innym, ale także dowiadujecie się o jej małżeństwie z wiadomości? Ciężko sobie nawet wyobrazić, jaki to musiał być ogromny cios dla Laury. W każdym razie, według aktorki, gdy tylko opuściła dom na plan nowego filmu, pod jej nieobecność narzeczony w ekspresowym tempie ożenił się i nigdy więcej o nim nie słyszała. W zasadzie porównała to do nagłej śmierci, ponieważ nie dostała dosłownie żadnej wiadomości, która wyjaśniałaby sytuację i zakończyłaby związek. Cóż, nie wydaje się, żeby Billy umiał to wyjaśnić. Poza tym, po takim zachowaniu, czy to w ogóle dobry materiał na męża? Jednak chociaż nie jest to powód do chluby, najwyraźniej Angelinie to w ogóle nie przeszkadzało. Sama Jolie w tym czasie umawiała się z Timothy Huttonem, ale związek ten również nie był przeszkodą dla jej miłości do Billy'ego. Zdaje się, że ta para nie słyszała o karmie, która wraca, albo wtedy kompletnie się tym nie przejmowali. Ale jeśli myślicie, że to wszystko, jeśli chodzi o ich burzliwy związek, to posłuchajcie dalej. Mówią, że relacje pozostawiają ślady na duszy. W przypadku Billy'ego i Angeliny pozostawił prawdziwie czerwone ślady, ponieważ oboje nosili naszyjniki z próbkami swojej krwi. I to w czasach, zanim powstała moda na wampirze tematy. Jak Angelina wyjaśniła w Entertainment Weekly, nie były to wisiorki, a jedynie bardzo małe próbki krwi z nacięcia palców, które zostały odciśnięte na papierze. Jak twierdziła, był to dla niej słodki, romantyczny gest, który miał pomagać im przezwyciężyć czas spędzony osobno, przede wszystkim przez rozjazdy związane z pracą. Jednak nawet ten dziwny, wampiryczny romantyzm nie mógł uratować ich małżeństwa, które zakończyło się oficjalnie w maju 2003 roku, w rzeczywistości rozpadając się rok wcześniej.
Zatem co stało się z ich wielką wzajemną miłością? Najwyraźniej według Billy'ego mieli bardzo odmienny styl życia. Angelina zawsze uwielbiała otaczać się ludźmi, brać udział w wydarzeniach i zwracać na siebie uwagę. Jednym słowem światła reflektorów, blichtr i codzienność Hollywood. Podczas gdy on uważa, że cierpi na agorafobię. Dla tych, którzy nie są zbyt obeznani z fobiami, jest to zaburzenie lękowe, które wywołuje panikę przed przebywaniem na otwartej przestrzeni i wyjściem z domu. Osoba, której problem ten dotyka, szczególnie obawia się tłumów i miejsc publicznych, towarzyszy temu strach przed napadem paniki i brakiem uzyskania pomocy w razie problemu, a częstą cechą tej dolegliwości jest wystąpienie lęku napadowego. Czy przez te wszystkie lata w Hollywood aktor wciąż się do tego nie przyzwyczaił? Najwyraźniej nie. Billy zdradził, że pomimo tak wielu lat sławy w Hollywood nadal czuł się niekomfortowo, pokazując się i przebywając wśród ważnych i bogatych ludzi. Prawdopodobnie dlatego myślał, że nie jest dobrym mężem dla Jolie. Jeszcze 3 miesiące przed podjęciem decyzji o separacji para ogłosiła, że zamierza adoptować dziecko z Kambodży, więc Maddox miał mieć Billy'ego jako swojego ojca. Dziś wiemy, jak potoczyły się losy, ale jak myślicie, czy gwiazdor byłby dla niego dobrym tatą, gdyby ta aktorska para się wtedy nie rozstała? Cóż, to pytanie raczej retoryczne, a my wciąż mamy kilka rzeczy do opowiedzenia o Thorntonie. Pamiętacie, jak mówiliśmy, że Billy oprócz małżeństwa z Angeliną był żonaty aż pięciokrotnie, prawda? Cóż, z tego pierwszego, kiedy jego żoną przez 2 lata była Melissa Lee Gatlin, gwiazdor ma córkę Amandę Branfield, która obecnie liczy już 40 wiosen i nawiasem mówiąc odbywa karę w areszcie. Chcecie wiedzieć, co się tam wydarzyło? Okazuje się, że Amanda, córka Billy'ego, rzekomo odebrała życie swojej chrześnicy Oliwii. Chociaż zapewniała, że jest niewinna, a to, co się stało, było przykrym wypadkiem podczas opieki, została skazana na 20 lat więzienia. Ale uwaga, trudnych historii w życiu aktora jeszcze nie koniec. Sam gwiazdor przyznał, że nie był zbyt blisko niej, kiedy była mała. On i matka dziewczynki, Melissa, rozstali się w 1980 roku i bez wątpienia musiało mieć to duży i negatywny wpływ na Amandę. Nawet w wywiadzie dla Inside Edition w 2001 roku, że jako dorosła kobieta powiedziała, że mimo wszystko kocha swojego ojca Billy'ego, ale wyraziła wielki żal związany z brakiem jego osoby przez większość czasu w jej życiu. Musicie jednak wiedzieć, że Amanda nie jest jedynym dzieckiem Billy'ego. Ma on też syna Williama. W 2008 roku został on rzekomo przesłuchany przez policję za związek z kobietą znacznie starszą od niego, gdy chłopak nie miał ukończonych jeszcze 18 lat, co w niektórych stanach jest nielegalne. Według TMZ osobą, która miała wydać go władzom, był jeden z byłych chłopaków tej kobiety. Poza tym aktor ma jeszcze dwoje innych dzieci, Harry'ego, który wraz z Williamem jest owocem jego czwartego małżeństwa z Pietrą Dawn Czerniak. I jest też najmłodsza pociecha Billy'ego, 15-letnia Bella, owoc szóstego i póki co ostatniego małżeństwa Thorntona.
Myślicie, że to już koniec przygód aktora? Nie, nie, jeszcze nie. Ale najpierw pozwólcie, że damy wam trochę informacji, abyście zrozumieli, skąd pochodzi ten mężczyzna i że sposób, w jaki go opisujemy, nie jest wcale przesadzony. Billy Bob Thornton urodził się 4 sierpnia 1955 roku w Hot Springs w stanie Arkansas w dość biednej rodzinie. Jego matka, Virginia Roberta, była samozwańczą medium, a jego ojciec, William Raymond Thornton, był nauczycielem historii w szkole średniej i trenerem koszykówki. Billy wychowywał się z trzema młodszymi braćmi, Jimmym Donem, który zmarł w wieku 30 lat, oraz Jamesem Jimem Beanem i Johnem Davidem. Billy rozpoczynał karierę artystyczną jako muzyk. Tak, to prawda, oprócz tego, że ten mężczyzna jest doskonałym aktorem, świetnie radził sobie także w roli gwiazdy rocka. Zaczął grać na perkusji i śpiewać w zespole o nazwie Tres Hombres. Wraz ze swoim wieloletnim przyjacielem Tomem Eppersonem w 1981 roku przeprowadził się do Los Angeles, aby móc realizować swoje marzenie o byciu aktorem i pisarzem. Po drodze nigdy nie porzucając pasji do muzyki. On i jego kolega bezskutecznie próbowali sprzedawać swoje scenariusze. Billy'emu nie było łatwo dotrzeć tam, gdzie się znalazł, gdyż w zmaganiach o sławę zaniedbał swoje zdrowie i zdiagnozowano u niego zapalenie mięśnia sercowego. Wreszcie w 1992 roku Thornton, który zawsze szukał okazji, zagrał w filmie Jeden fałszywy ruch, który napisał z Tomem, swoim drogim przyjacielem. I jak to mówią, nie ma rzeczy niemożliwych, jeśli czegoś tak bardzo chcesz, w końcu to dostajesz. W ten sposób Billy i Tom zwrócili na siebie uwagę Hollywood. Prawdziwy przełom w jego karierze nastąpił jednak w 1996 roku dzięki filmowi Blizny przeszłości. Billy nie tylko zagrał w filmie, do którego napisał scenariusz, ale w dodatku zdobył Oscara za najlepszy scenariusz adaptowany. Ponadto był wówczas nominowany do kilku innych ważnych nagród, jak najlepszy aktor. Cóż, ciężka praca na pewno się opłaca. A może pamiętacie scenę, w którą dzielił wraz z Heathem Ledgerem w filmie Czekając na wyrok? Jest ona doskonałym świadectwem jego profesjonalizmu i talentu. W wywiadzie udzielonym przez aktora w programie Couchsurfing wyznał, że w ujęciu naprawdę uderza Heatha Ledgera, a prawda była taka, że sam Ledger go o to poprosił, aby mogli uzyskać większą wiarygodność dla odgrywanej sceny. Cóż, Ledger zawsze miał oryginalną technikę wchodzenia w postać, a doskonałym tego przykładem jest świetny występ w roli kultowego Jokera. Jednak wracając do Thorntona, dla niego aktorstwo jest jak gra, taka jak wyjść do parku z innymi chłopcami i dobrze się bawić. On tego potrzebuje. Natomiast pisanie zaspokaja tę jego część, która lubi siedzieć w swoim pokoju i marzyć. I choć aktor ma już 64 lata, jest trochę jak dziecko, choć ma też nawyki, które wcale nie są tak dziecinne. Od 2016 roku Thornton występuje w serialu Amazon o nazwie Walka z Goliatem, w którym gra główną rolę prawnika. Co ciekawe, ta postać, w którą się wciela, ma w sobie wiele z prawdziwego Billy'ego. Według niego samego dzieli te same złe nawyki ze swoją telewizyjną postacią. Ten aktor, reżyser, pisarz i perkusista zgromadził na swoim koncie około 45 milionów dolarów. Nie ma wątpliwości, że osiągnął tę sumę z wielkim wysiłkiem i dawał z siebie wszystko, ale wiecie, musiał się z majątkiem trochę podzielić. Jak on sam tłumaczy 5 nieudanych małżeństw? Gdy go o to zapytano, powiedział, że choć ludzie uważają, że to dziwna rzecz, to on ma kumpli, którzy nie chcą się żenić i mieć żadnych zobowiązań, bo wolą spotykać się z kilkunastoma kobietami tygodniowo.
A on przynajmniej próbuje być mężem. Cóż, na pewno dla jednej z żon się odpowiednio starał, bo pomimo rozwodu z Angeliną nieustannie mają oni ze sobą dobre relacje. Przyjaźnią się już prawie od 2 dekad. Chociaż mieszkają w różnych miastach i nie widują się zbyt często, deklarują, że zawsze będą się bezwarunkowo wspierać, bez żadnych osądów. Podsumowując, musiało ich naprawdę wiele łączyć, prawda? No i co myślicie o przyjaźni ex? Czy jest ona w ogóle możliwa? Co sądzicie o życiu Billy'ego Boba Thorntona? Czy wiedzieliście, że jest równie kontrowersyjny jak jego była żona Angelina? Piszcie w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, by nie przegapić naszych kolejnych odcinków o gwiazdach. Do usłyszenia wkrótce, cześć!